Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochani, 29 kwietnia. Jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że jesteście codziennie ze mną, za to, że czekacie. Bardzo, z całego serca bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za każdy ślad pod filmem, który zostawicie. I dziękuję za każdą obejrzaną reklamę. Z całego serca. Kochani, nie musicie zawsze się ze mną zgadzać. Nawet to wskazane jest. Opowiadam to, co czuję, to, co gdzieś wewnętrznie wiem, z kontaktu przez kroniki Akaszy, z mistrzami, z przeprowadzonych sesji czytania kronik Akaszy. Bardzo dużo się też dowiaduję, jak to funkcjonuje, jak nasze poprzednie wcielenia przebiegają. I może teraz o tych poprzednich wcieleniach tego chyba jeszcze nie było. Poczekajcie sekundkę, muszę tylko sobie okno otworzyć. O tym chyba jeszcze nie było tutaj. I wiecie co? To, że nie jest to nasze jedno, jedyne życie, to nie wszyscy doskonale wiemy, ale tak jest. Często jest tak, że przychodzimy tu na ziemię odpracować to, jak byliśmy niegrzeczni w poprzednich wcieleniach. Młode dusze, kiedy schodzą na ziemię, one doświadczają wszystkiego, naprawdę. Uczą się poprzez swoje uczynki. Uczymy się. Więc żeby się czegoś nauczyć, no to trzeba coś zbroić, w takim cudzysłowiu, tak? To trzeba czegoś dokonać. I wtedy dusze nabierają doświadczenia. W momencie, kiedy dusza zostawia ciało, odchodzi tutaj z ziemi, bo my nie umieramy. My jako dusze nie umieramy. My tylko zmieniamy stan ze stałego na lotny, jak ja to mówię. I kiedy przechodzimy na te wyższe poziomy, kiedy wracamy do swojego domu, tam jest nam wszystko pokazane. Nasze życie tu na ziemi, co zrobiliśmy, dlaczego tak się zadziało, tam jest to tłumaczone. I na przyszłe życie planujemy sobie, dusza sama planuje, co chce przepracować. I schodzimy i to się tak ciągnie. Wiecie, bywa tak, że w jednym wcieleniu nie odpracujemy tego, co sobie wzięliśmy. I być może ciągnie się to przez kilka wcieleń, bo na przykład albo nam się nie udało, albo było to zbyt za duże do przepracowania. Może też tak być, że mamy wcielenie, gdzie sobie odpoczywamy. Nie przepracowujemy nic, mamy piękne życie, szczęśliwe życie. Pieniądze do nas płyną, nie wiadomo skąd. Jest nam tutaj dobrze. Ale poprzez nasze uczynki, poprzez nasze zachowanie, a w szczególności poprzez nasze uczucia.
Wiecie, kiedy robimy coś złego, to czujemy złość wtedy, czyli czujemy. Kiedy robimy coś dobrego, to czujemy miłość, czyli czujemy. Poprzez naszą naukę czucia kształtujemy siebie na przyszłe wcielenia. I teraz, jeżeli w tym wcieleniu może być tak, że przeszkadza ci coś, że bardzo cię to denerwuje, że bardzo cię to irytuje, to pomyśl sobie, że w poprzednich wcieleniach mogłaś być dokładnie takim człowiekiem. I teraz dostałaś to do odpracowania, żeby cię to nie denerwowało. W poprzednich wcieleniach nabieramy swoje nauki, talentów, nabieramy swojej, nie wiem jak to powiedzieć, ale to, co potrafimy, to może niekoniecznie muszą być talenty, ale to, co potrafimy. Często też jest tak, że mamy to dziedziczone po linii rodu, czyli z babki, prababki, ale bywa też tak, że teraz na ziemi, teraz w tym wcieleniu, ty i twoja córka w poprzednich wcieleniach mogliście być również połączeni, ale odwrotnie, twoja córka mogła być twoją matką, ty mogłaś być jej córką. I tak samo z panami, panowie. Dusza nie ma określonej płci. Może przeważać jako kobieta, może przeważać jako mężczyzna, ale wciela się w ciała męskie i w ciała żeńskie. Więc jesteśmy energią, nieokreśloną energią. Wiecie, to co teraz się na ziemi dzieje, że nie określa się płci, bądź wymyśla się coś takie. Nie wiem do końca, czy to jest zdrowe, bo jeżeli ktoś się nie czuje ani kobietą, ani mężczyzną, to widocznie wziął sobie może na cel określenie, kim się czuje. Bo to warto w sobie mieć taką równowagę męskości i żeńskości, ten balans. Warto w środku mieć. I dusze właśnie takie są, one nie są nijakie. One schodząc na ziemię określają, czy chcą być kobietą, czy chcą być mężczyzną. Wybierają sobie ciała, też przepracowują te ciała.
Często wybieramy sobie choroby również do przepracowania, ale też choroby mogą nam się pokazać z naszych nieuwolnionych uczuć, bo najpierw choruje dusza, później choruje nasze ciało. I być może my nosimy już jakieś uczucie w sobie z poprzednich wcieleń, którego gdzieś nie uwolniliśmy, gdzie na przykład złości nie potrafimy uwalniać. Jeżeli nie potrafimy uwalniać złości, często chorują nerki, wątroba, żołądek również może chorować. I to może się już dziać z dawien, z dawien dawna. Więc te emocje, pamiętajcie, najpierw dusza, później ciało. Jak zaczyna nasze ciało dawać nam jakieś znaki, to szybko szukać, gdzie to się zadziało, gdzie to się stało. Popatrzcie sobie też tak na swój ród, co się działo z waszymi babciami, jakie one były, z waszymi dziadkami. Być może jesteś bardziej podobny do babci, a nie do dziadka w zachowaniu, czy pradziadka. Już teraz większość z nas nie ma możliwości dopytania się, jak to się dzieje, jaka była moja babcia, czy mój pradziadek. No bardziej pradziadkowie. Podobno dusza wciela się średnio w tej chwili raz na 100 lat. Ten cykl przebiega bardzo szybko, a to dlatego też, że jest bardzo dużo ciał na Ziemi i dusze bardzo szybko chcą ewoluować. Być może chcą opuścić Ziemię i zaraz tutaj nie będą schodzić, tylko będziemy widzieć się na innej planecie, w innej przestrzeni, w innym wymiarze. To jest tak potężne, że wiecie co, ja tego po części nie ogarniam. Nawet po części. Bardzo dużo nie ogarniam. Myślę, że jestem gdzieś na jakimś 10%. Tak to wygląda. Ale wracając do tych poprzednich wcieleń. Wszystkiego możemy się nauczyć. Wszystkiego, wiecie? Możemy się nauczyć śpiewania, możemy się nauczyć rysowania, ale jeżeli... No wszystkiego, ale jeżeli ktoś się budzi, rodzi z jakimś talentem od razu, to miejmy tą pewność, że ten talent szlifował już ileś wcieleń. Są dzieci, które siadają do pianina, zobaczą nuty i wystarczy im tylko przypomnieć. To jest to przypomnienie pamięci duszy. Przywrócenie pamięci duszy. Jak zobaczy dziecko pianino, zobaczy nuty, 2, 3 lekcje i ono zaczyna grać. A są ludzie, którzy siądą do tego pianina i nie potrafią. Choćby po 100 lekcjach nie idzie. Nidy rydy. Nie ma tak. Nie będzie grać. Ale cierpliwość, cierpliwość i zacznie coś klikać. Coś tam się zadzieje. I na przyszłe wcielenie ta osoba, kiedy zobaczy pianino, może usiąść i być już bardzo dobrym uczniem.
Może ćwiczyć, może jej to przychodzić lekko. A na następne wcielenie będzie tym dzieckiem, które siada, zamyka oczy i gra. Będzie tym geniuszem. Może się to dziać przez 10 wcieleń, przez 100. Tego nie wiemy. Nigdy też do końca nie wiemy, ile mamy wcieleń. Co jedynie możemy stwierdzić, to możemy stwierdzić, czy ktoś jest starą duszą, czy duszą uczącą się. To możemy stwierdzić. To możemy zobaczyć. Stare dusze to są dusze, które... O starych duszach to może kiedy indziej, bo tu czas... O, już tak długo gadam, bo to jest fajny temat. Wiecie, mnie bardzo interesują poprzednie wcielenia. Uwielbiam wprowadzać duszę do poprzednich wcieleń, bo jest to dla mnie ogromne przeżycie, ale też dla osób, które są wprowadzane. To jest coś niesamowitego. Kiedy zamykasz oczy, leżysz sobie i widzisz siebie. Siebie gdzieś tam, siebie kiedyś tam. I jesteś na przykład mężczyzną albo jesteś kobietą. Miałam taką regresję robiłam, gdzie mężczyzna, bardzo duży mężczyzna, bardzo duży w tym ciele, był bardzo drobną kobietą. I mówi, że tak drobną tą kobietą jest, że podniósłby ją na jednej ręce. I to było takie niesamowite. On mówi, takie uczucie, że zobaczył, jaki jest kruchy i delikatny w środku. I to faktycznie tak jest. No dobrze, kochani, to może weźmy kartę na dzisiaj. Łyczek kawki jeszcze, nie? Kto ma kawkę? Kto ma kawkę, ten pije. Kto ma kawkę, ten pije. Co karty chcecie nam powiedzieć na dzień 29 kwietnia? Co chcecie nam powiedzieć? Co karty chcecie nam powiedzieć? Co chcecie nam powiedzieć? Ta karta się do mnie uśmiecha. Co ta karta chce nam powiedzieć? Co ta karta chce nam powiedzieć? Strażnicy ziemi, nie jesteś sam. Prawdziwi przodkowie stoją u twojego boku. Tak, to nie jesteśmy sami. Dokładnie. Stałaś? Nie wiem, czy to widać. Gdzie w końcu świeci słońce od rana. No mam nadzieję, że chociaż przez cały dzień, a nie przez ranek. Mieszkam w Holandii. Dla tych, co nie wiedzą. Mieszkam w Holandii, wiecie co by wydał, już powinniśmy mieć tutaj lato praktycznie, a my jeszcze chodzimy w kurtkach takich cieplejszych.
Dziwny ten rok, bardzo dziwny. Masz wsparcie, nie stoisz sam. Masz wspaniały zespół pomocników zarówno w tym świecie, jak i na ziemi. I są tutaj po to, aby pomóc Ci na każdym kroku. Wystarczy poprosić ich o wsparcie. Po to tu są. Strażnicy Ziemi są pełni uznania dla pracy, którą już zdążyłeś wykonać i są gotowi do działania za Twoim pośrednictwem. Padają Ci do stóp i dziękują, że chcesz ich wspomóc. Poświęcić życie na ochronę Ziemi na Twój wyjątkowy sposób. Nadszedł czas, abyś zwiększył swoją zdolność do otrzymywania wsparcia w świecie fizycznym. Może ono przybrać formę bogactwa finansowego, przysług ze strony obcych ludzi lub ludzi chętnych do pomocy w Twojej pracy. Jedyną rzeczą, która Cię obecnie hamuje, jest Twoja zdolność do otrzymywania wsparcia. Należy Ci się nagroda za pracę, którą wykonujesz. Nie musisz działać sam. Poproś strażników ziemi, aby pomogli Ci w Twojej misji. Otwórz swoje serce i rozum na otrzymywanie więcej, niż myślałeś, że możesz dostać. Jakiego rodzaju wsparcia potrzebujesz? Poproś o nie już teraz. I modlitwa. Jestem gotów na otrzymywanie o wiele większego wsparcia w życiu i w pracy. I przywołuję ja już teraz. W tym miejscu dodaj wszelkie inne szczegóły prośby. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. Napiszę to w opisie karty i będziemy sobie powtarzać. Jestem gotów na otrzymywanie o wiele większego wsparcia w życiu i w pracy i przywołuję je już teraz. I będziemy wymawiać, co to jest, co przywołujecie, czego pragniecie. Wiecie, takie żądania do wszechświata to trzeba wypowiadać bardzo pewnie. Naprawdę, jeżeli tego bardzo chcemy i trzeba to w tym momencie czuć. Czuć, jak już otrzymujemy. Jeżeli chcemy otrzymać pralkę, jest ktoś, kto chce otrzymać pralkę? Moja jest okej, na razie, jest nowa. To siadamy, no ale też tak tą pralkę sobie przyciągnęłam, ponieważ zepsuła mi się przed świętami Bożego Narodzenia. I usiadłam i tak mówię tak: Panie Boże, ja chcę pralkę, przecież nie będę prać w ręku. Musiałam i tak na nią 2 tygodnie czekać. Chcę pralkę, potrzebuję pralkę, naprawdę, pralkę. I poczułam, że ta pralka już do mnie idzie. Poczułam, jak ona jedzie w samochodzie, jak się cieszę, kiedy wnoszę ją do domu. Poczułam to wszystko. I faktycznie udało się bez problemu znaleźć pralkę taką, jak chcę. Znalazły się środki na tą pralkę.
Także kochani, cudowności Wam życzę. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, że wszystko, czego doświadczamy teraz, nazbierało się nam z poprzednich wcieleń. I nie żałujmy siebie. O, ja biedna dusza, co ja sobie nabrałam? Tylko jestem dzielną duszą. W tym wcieleniu dam radę. W tym wcieleniu przepracuję to, w tym wcieleniu przepracuję tamto. Na przyszłe wcielenie urodzę się na Karaibach i będę leżeć na jachcie. Tak? Wszyscy będziemy leżeć na jachtach. <laughs> Będą same jachty po morzu pływać. <laughs> Dobrze, kochani, przytulam, ściskam. Magda.